Cześć, witam Was w moim filmiku. To jest mój pierwszy filmik na tym kanale i ten filmik nazywa się Back to School przybory szkolne. To jest taki mini Back to School, bo to jest pierwsza część. Jeszcze będzie druga część, ponieważ byłam w Biedronce i nie było za dużego wyboru, więc tylko parę rzeczy sobie kupiłam. Pokażę Wam jeszcze mojego brata parę tam rzeczy. No więc tak, zaczynamy. Od zeszytów zaczniemy, bo ich jest, no nie jest najwięcej, ale jest ich trochę. I tu mamy takie zeszyty, pięć zeszytów. Ogólnie miałam więcej yy, kupić, ale yy, pięć miałam jeszcze innych z M M S-ów, tej serii M M S-y. Yy, poszłam do kasy, a pani powiedziała, że to się nie przyjmie, ponieważ muszę kupić jeszcze jakiegoś tam Snickersa do tego i Marsa. No i pani mi odłożyła i nie mogłam tego kupić, więc miałam tylko takie rzeczy. I to jest osiem bit player i to jest w kratkę. I one ogólnie y, kosztowały y, złotówkę chyba, albo złoto dwadzieścia. Następny jest z City High Life, a z tyłu Hipster, też osiemdziesiąt kartek w linię. I też tyle samo kosztowało, to też tyle samo kosztowało i to jest Good Bar Girl Wanted, a z tyłu Girl. I on jest w kratkę. I ten taki sam. Następny już ostatni z y, A pięć. Jest taki z grubą okładką w linię. I to na pewno przeznaczę na polski. Ogólnie się zastanawiam, którego najpierw wybrać. Czy ten, czy ten. Zastanowię się. I ogólnie ten zeszyt jest w dziewięćdziesiąt sześć kartek i ogólnie mi się strasznie podoba, bo mi się bo mi przypomina jesień i lato jako wieczór, więc jest bardzo fajne. Następnym, następną rzeczą jest taki przepiękny, przepiękny zeszyt A cztery, sto kartek, po prostu I love dots, po prostu moje kolory, nie to, że moje kolory, to jeszcze taki prześliczny, Boże, jeszcze jest I love dots. I co mnie jeszcze zauroczyło w nim, że to ma kółka. Ogólnie chciałam takie kółka, żeby móc sobie zrobić tak, obrócić i mieć tak. I go przeznaczę na notatki, ponieważ teraz będę miała dużo, e, dużo, dużo, dużo będę miała zajęć dodatkowych. Będę miała dużo nauki i ogólnie niektóre rzeczy, na przykład ten mogę na przykład przeznaczyć na dodatkowe, Na przykład dodatkowy polski czy matematykę. Raczej matematykę, no bo albo właśnie ten mogę przeznaczyć do dodatkowego, ale chociaż mi się strasznie strasznie i mi jest szkoda dodatkowego ogólnie przeznaczyć. I jest strasznie fajny. I wrócąc właśnie do tego, to jest ogólnie, on jest w kratkę. I on jest ogólnie strasznie, strasznie gruby. I ogólnie strasznie to mnie zadziwiło, że on ma sto kartek i jest duży. Więc mm, polecam. On kosztował pięć złotych. Teraz przechodzimy do takich przyborów. Tu mam takie osiem sztuk okładek na zeszyty. Tu mam kolor czerwony, pomarańczowy, niebieski i zielony. Tu mam taki sting, karteczki samoprzylepne. Nie wiem, jak to się czyta ogólnie, więc tak już tak przeczytam. Jeśli, że, jeśli źle, no to wybaczcie mi to. I to jest sto sztuk. Ogólnie mam zamiar y, prze, przecinać je na pół i robić sobie z nich takie, taką jakby to fiszki. Takie fiszki, żeby na przykład e, pisać sobie tutaj e, na przykład słówko po angielsku, a z tyłu po polsku i tak się z niego uczyć. Więc w tym roku postanowiłam, że właśnie wydam na niego pieniądze. I teraz moja, e, to moja koleżanka w tamtym roku miała to ogólnie. Mi się to, mi się to strasznie spodobało. I ogólnie brałam sobie to, to trochę od niej i, te, i w tym roku postanowiłam, że sobie ja kupię. Są takie kolorowe karteczki, które można ją, które można je przeznaczyć na na przykład naklejenie na, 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 na kartki, na, na taki zeszyt. Przykleić sobie i zaznaczyć sobie stronę, na przykład na której jesteśmy, wziąć od razu i już mieć od razu zaznaczone. I w ogóle są takie przepiękne kolorki, o te trzy po prostu mnie zauroczyły. Taki zielony neonek, żółty neonek, różowy neonek i taki jeszcze pomarańczowy neonek, więc bardzo fajne kolorki ogólnie. I jeszcze mam takie cienkopisy z firmy Elefun. Ogólnie są strasznie podobne do Stabilo, ogólnie strasznie piszą podobnie do Stabilo. Nie wyglądają na Stabilo, ale piszą podobnie. I ogólnie Stabilo są strasznie drogie, a te kosztowały coś około dwa coś. Więc ogólnie bardzo polecam. I to są takie do różnych rodzajów papieru, więc polecam. Jest ich osiem sztuk i one piszą zero i pół cztery mililitry, milimetrów. I ogólnie to właśnie fajny jest taki obrazeczek. Tutaj ogólnie narysowane.
Ogólnie wró- wrócąc do tego i do tego, to to kosztowało dwa złote, a to kosztowało y, dwa czterdzieści chyba. I no więc przejdziemy teraz do mojego brata rzeczy. Tu mamy taką, taki zeszycik. To było razem w tym zestawie z tym. I tu było piórnik, ołówek, gumka i linijka. I tu był jeszcze taki spinaczek. Ogólnie ja ten spinacz może będę brała sobie. Bo mój brat idzie do zerówki, nie potrzebuje takiej, znaczy nie do zerówki, tylko do przedszkola. I ogólnie nie potrzebuje takich spinaczy, a mi się przyda. I to jest taki zeszycik, tak jakby. Co można z nim sobie rysować, pisać, co tam się chce. A tu ma taki piórniczek ze Star Wars, z Disneya. I tu ma tak, o, tu ma taki ołóweczek, gumka, temperówka i ojej, linijka. Linijka ogólnie e, jest fajna w tym, że tu ma takie proste, a tu z tyłu ma takie falowane, takie na szlaczki jest fajne. I to ogólnie ten zestawik kosztował e, osiem złotych. I teraz przejdę do takich moich e, kosmetycznych. Mam tylko dwie kosmetyczne. To jest taki z Nivea Creme. Najbardziej i tu uniwersalny krem świata. Doskonały dla całej rodziny. Idealny do codziennego stosowania wszędzie tam, gdzie skóra potrzebuje pielęgnacji. Zawiera łatwo e, przyswojony dla skóry eukerit, który czyni ją gładką i zadbaną. Produkt przebadany dermatologicznie. Sorry, że Wam przeczytam, ale no. I to e, kosztowało w Biedronce cztery złote, e, sześćdziesiąt mililitrów i ogólnie jak patrzyłam w takich sklepach internetowych, to to kosztowało cztery dwadzieścia pięć chyba. A to kosztowało w Biedronce czterdzieści, cztery złote. I e, muszę Wam powiedzieć, że mi się skończył i musiałam go sobie dokupić. Ogólnie bardzo używam tych kremów. Ogólnie teraz mam zamiar dla Was testować różne. Ogólnie e, niedługo sobie zamawiam Open Boxa i zrobię właśnie dla, dla Was Open Boxa.
I tu mam ostatnią rzeczą, taką, taki balsam do ust. I on może nie pachnie za ładnie, ale ogólnie byle jaki chciałam, abym tylko miała. Bo mi strasznie usta zasychały. I ja bym tylko miała, aby dobrze nawilżało. Jak nie będzie dobrze nawilżało, to następnym sobie kupię. Ogólnie bardzo dobrze nawilża. Teraz mogę Wam nawet pokazać, bo akurat mi zaschnęło. I go trzeba tak naprawdę używać trzy razy dziennie. I on taki, taki naprawdę taki połysk. Zaraz Wam może tutaj pokażę na ręce, na rączce. Taki połysk daje. O. Sorry, że tu mam czerwone, ale jeszcze mam od wczoraj pomadki, którą testowałam. No i to by było na tyle. To jest yy, koniec yy, mojego back to school pierwszej części. Czekajcie na drugą część back to school. Ogólnie teraz mam zamiar nagrać back to school organizację mojego biurka. Więc też czeka-, czekajcie na serię back to school dalszą. No więc pa!